Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Posłuchajcie. Diabeł rzeczywiście stoi na obrzeżach Osuchowej. Chce, byśmy się tu na tym miejscu nie zgromadzili. Używa różnych podstępów, używając do tego rozmaitych ludzi, a co gorsza, wykorzystuje nawet księży o słabym charakterze, którzy nie potrafią się sami określić, kim są. Mówią, że są prześladowani, a tak naprawdę stali się narzędziem w rękach diabła do rozbijania tradycji. W Osuchowej pojawiły się pewne trudności, które chciały mnie zniechęcić. Tak sobie myślę. Jeśli tyle dobra, tyle łask płynie z tego miejsca, które wy zabieracie do domów, o cudach już nie wspomnę, to musiałbym chyba stracić rozum i wiarę, by nie odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej. A brzmi ono tak. Wszyscy, którzy tu, powiedziała tu, na to miejsce przybędą i będą polecać się mojej opiece, nie zginą. Wy, którzy na to miejsce przychodzicie, znajdziecie łaskę u mojego Syna. Przychodźcie tu licznie. Wielkich łask Bożych będzie doznawać każdy, ktokolwiek tu przybędzie, z wiarą i miłością i pozdrowi mnie modlitwą różańcową. Teraz rozumiecie, dlaczego ta bestia będzie robić wszystko, by was zniechęcić. Wymyślił sobie, żeby jak co roku nie było mszy wszechczasów. No i znalazł takiego jednego lelum polelum, który wielce nam naobiecywał, a na koniec podkulił ogon jak mały piesek i myśli, że bez niego nie damy sobie rady. To taka osoba pół na pół, bez określenia, ani gorący, ani ciepły. Taka osoba jest tylko letnia, nadaje się na wyplucie. Na takich nie liczcie. Natomiast nie będziemy się tu wyżalać, bo my jesteśmy katolikami w kościele walczącym i wojującym. A choćby w lesie to postawimy ołtarz, by wam nie zabrakło ciała pańskiego w tym dniu. A tym wszystkim hierarchom i księżom lelum polelum tylko wstyd i hańba po trzykroć. Moderniści mają miejsca, a my mamy wiarę i to katolicką i świętą. Tak więc, bratkowie, nie bójta się wójta, damy radę.
To miejsce jest szczególnie niewygodne dla modernistów i masonów, bo Matka Boża powiedziała tu prawdę dogmatyczną. Tylko wiara katolicka jest prawdziwa i święta. Mówiła o katolickim ołtarzu, gdzie jest tabernakulum. Nie o tym stole naprzeciw. Dlatego święty ołtarz wielowiekowy, który stoi w waszych parafiach i sanktuariach, jest dla nich wyrzutem ich sumienia i zdrady. Tak więc, bratkowie, mamy piątą rocznicę, kiedy zaczynaliśmy się tu gromadzić, by odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej. Czyżby ten rok miał być wyjątkowy, że diabeł nam robi tak pod górkę? Matko Najświętsza, ja tam będę. I wszyscy ci, których wezwiesz na to miejsce, by odnowić zawierzenie się Tobie. Ja już kończę, bratkowie. I nie zapomnijcie wziąć parasolu, bo różnie to bywa. A teraz zapraszam do wysłuchania jeszcze pięknego zaproszenia ze świętej tradycji. I nie dajcie się zniechęcić. Jeśli Matka Boża tu wzywa, to znaczy się, że będzie dobrze, a diabeł sobie może. O, gest Kozakiewicza. Z Panem Bogiem, niech wam Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna. Do zobaczenia.
Jak co roku w pierwszą sobotę sierpnia, w tym roku wypada to 3 sierpnia, spotykamy się na tradycyjnej modlitwie różańcowej u Matki Bożej w Osuchowej, przy kościółku w lesie o godzinie 10. Pomni na słowa Niepokalanej. Czekam tu na was aż do końca świata, gdyż Pan Bóg wybrał to miejsce przed wiekami na szczególne miejsce mojej czci. Szatan będzie przeszkadzał, abyśmy tam nie dotarli, nie modlili się pobożnie i nie wrócili szczęśliwie do domów.
Dlaczego? Dlatego, że w tym miejscu Matka Boża potwierdziła, powiedziała dogmatyczną prawdę. Tylko wiara katolicka jest prawdziwa. Dlatego szatan będzie walczył z tym miejscem. Również Matka Boża w tych objawieniach powiedziała, że szatan stoi u wejścia do Osuchowej i przy wyjeździe z Osuchowej, aby utrudniać wiernym przybycie i skupioną modlitwę. Organizatorzy pielgrzymki będą się starali, abyśmy mieli tradycyjny różaniec i sakramenty święte, abyśmy mogli godziwie wypełnić wymogi pierwszej soboty miesiąca. Jednakże piętrzą się wielkie przeszkody, aby tego nie było. Chciejmy zrozumieć, że liturgia trydencka nie jest mile widziana w oficjalnych strukturach kościelnych, a nieporozumienia, niedojrzałość i pycha utrudniają jej zaistnienie w nieformalnych warunkach. Żywimy nadzieję, że te lęki i przeszkody ustąpią. Po niewielkim naszym utrudzeniu otrzymamy prawdziwe łaski i błogosławieństwo. Przyjeżdżajmy z nadzieją na pełne nawrócenie i naprawę życia. Bądźmy zdeterminowani, aby żadne warunki nie wytrąciły nas z modlitw i skupienia, aby żadne osobiste sprawy nie były przedłożone ponad cześć Matki Bożej, bo wszystko, co ziemskie, wszystkie warunki, które są, które nas mogą zaskoczyć, są tylko mgłą, która się rozwiewa, a prawdziwe rzeczy, które tam się dzieją, to są łaski, błogosławieństwa, nawrócenia. Wszystko to, co daje nam możliwość i szansę życia wiecznego, zbawienia. Jeżeli człowiek przyjedzie z taką intencją, choćby inne rzeczy się nie udały, wyjazd będzie błogosławiony. Ci, którzy naprawdę przyjeżdżają tam modlić się do Matki Bożej, z sercem nastawionym tylko na uczczenie jej i prośbę o jej łaski, za siebie i za swoje rodziny, o duchowe dary, które nas uzdolnią do trwania w łasce i dotarcia do celu, jakim jest niebo, życie wieczne, nie odejdą zawiedzeni. Przybywajcie. 3 sierpnia, godzina 10 przy kościółku w lesie. Z Panem Bogiem.
Ave Maris Stella, Dei Mater Alma, atque semper Virgo, Felix Stelli porta.
Summens in laudame Gabrielis ore, funda nos in pace, mutans nomen
Solve vincla reis, profer lumen cecis, mala nostra pelle, bona cuncta posce.
Monstrate se matrem, summat per te preces, qui pro nobis natus, tulit esse tuus.
Virgo singularis inter omnes mitis, nos culpis solutos mites facet castos.
Vitam presta puram iter para tutum, ut videntes Iesum semper coletemus.
Sit laus Deo Patri, summo Christo Deus, Spiritui Sancto, tribus honor unus. Amen.